Miniony tydzień oczami Marka Szwedowskiego. Witam wszystkich serdecznie na cotygodniowej pogadance. Z góry przepraszam, że jest trochę opóźniona, ale mamy wakacje i do września na pewno jeszcze nie raz będzie opóźniona. Wyjeżdżamy, jesteśmy na urlopach, spędzamy gdzieś miło weekendy i nie zawsze jesteśmy w stanie ją na czas zrobić. Tym niemniej jednak zawsze ona będzie, bo przecież wiem, jak Państwo na nią czekają. Z góry dziękuję i cieszę się, że Państwo mnie słuchają. Tych, którzy mnie też krytykują, też się cieszę, że słuchają, bo przynajmniej coś się dzieje. Dziękuję Państwu za wpłaty, za wsparcie naszego stowarzyszenia, za wiele miłych maili. Proszę, lajkujcie, dzwoneczek dajcie, podbijajcie do góry, aby nam to wszystko się kręciło i szło. Proszę Państwa, ależ czas leci. Przygotowujemy się do czwartej konferencji stowarzyszenia, która odbędzie się 30 sierpnia. Program będzie jeszcze ciekawszy. Oczywiście o nim jeszcze zdążymy powiedzieć, ale ciągle się rozwijamy i przybieramy na sile, ale przybywa nam członków. Kiedy rok temu zaczynałem, a prawie właśnie 2 lata temu, śmiali się trochę ze mnie i mówili, co ty zakładasz stowarzyszenie, będziesz mówił o śmierci, to takie smutne, na wesoło trzeba. Odpowiedziałem, że klubu brydżowego nie założę, a też na pewno nie będę tworzył baletu. Niech każdy robi to, co czuje i do czego jest powołany. I sam mając taką wiarę, jaką miałem, rozłożyłem się i pomyślałem, Boże, czy rzeczywiście? Dzisiaj po już 2 latach mamy ponad 30 członków, rozwijamy się i będzie właśnie czwarta konferencja. Proszę Państwa, byliśmy także, już mówiłem, na duchnej drodze. Było bardzo przyjemnie, miło i wiele ciekawych wyszło zdjęć. Mój znajomy, jeden, który był z Niemiec, jest w naszym stowarzyszeniu, wziął mu się zepsuł w dziwny sposób telefon, musiał go wymienić. Bo wychodziły różne plamy, różne jakieś postacie, dziwne smugi.
Postaramy się na tej konferencji czwartej omówić te zdjęcia i pokazać. Wszyscy razem, którzy robili, pokażą swoje zdjęcia i zobaczymy, co tam nam wyszło. Proszę Państwa, EVP i nasze wielkie ucho ma na imię Michał. W tym tygodniu uruchomimy już panel EVP i tam będziemy umieszczać różne nagrania, które będą już przetłumaczone. Będziemy mówili o EVP i pokazywali, co robimy. To już za chwilę. Proszę Państwa, mówię, mówię i będę mówił, że Bóg jest dla mnie wszystkim. Tutaj niektórzy czepiają się mnie, o jakże to są mądrzy ludzie, ulala, a jacy oczytani w Piśmie Świętym, jak mnie pouczają. Proszę Państwa, każdą naukę przyjmę, bo człowiek uczy się całe życie i być może, jak to się mówiło kiedyś, głupkowaty umrze. Więc jeżeli ktoś daje jakąś mi naukę, jestem w stanie przyjąć. Ale jeżeli ktoś próbuje mnie pouczać, a to już trochę inaczej, a jeszcze robi to w sposób obrażający, no to już w ogóle niekoniecznie. Otóż, proszę Państwa, jeżeli ktoś ma problem z wiarą, albo udowadnia mi, że ja mam problem z wiarą i robię wszystko przeciwko Bogu, bo tego nie wolno robić i cytuje mi fragmenty Pisma Świętego, jest dla mnie człowiekiem trochę szalonym i niekoniecznie zorientowanym w Piśmie Świętym. Proszę Państwa, chcę powiedzieć, że kończyłem teologię. Tak, tak, kończyłem teologię. Nawet zdałem maturę z religii w swoim czasie. Przyszło mi pracować i rozmawiać z wieloma księżmi i wszyscy razem nie dostrzegliśmy w tym nic złego i dziwnego, że pomagamy ludziom i że staramy im się pomóc. Jeżeli ktoś uważa jednak, że robimy coś złego, ma prawo. Proszę jednak nie obrażać tutaj nikogo, bo ani ja, ani wszyscy, którzy przychodzą na konferencję, są z nami, nie mają być ochoty zhejterowani, jak to się teraz mówi, a już tym bardziej obrażani. Dla mnie Bóg jest wszystkim. Ja się nie wstydzę powiedzieć, że jestem chrześcijaninem, że chodzę do kościoła, że modlę się na różańcu. Nie wstydzę się. I każdy, co coś robi, nie powinien się tego wstydzić. A wszyscy mówią, nie mów o tym, ale wiesz, nie drażnij ludzi. Jak nie drażnij ludzi? A kogo ja mam drażnić? No, gdybym opowiadał, że ja po nocach chodzę i włamuję się do mieszkań, no to raczej bym tego nie opowiadał. Ale jak mam nie mówić o Bogu, bo kogo drażnię? Bo co, mam być taki koniunkturalny Mareczek?
Proszę Państwa, więc będę o nim mówił, opowiadał, że Bóg jest dla mnie wszystkim. I ktoś do mnie mówi, a widziałeś film o klerze? To znaczy o tej całej tam molestowaniu, pedofilii i tak dalej, i ty nadal w tym wszystkim chcesz tkwić. Proszę Państwa, zacytuję tutaj słowa nie moje, bo muszę o tym powiedzieć, ponieważ czasami oglądam kanał Cezarego Pazury, wujek Cezary, i on tak ładnie opowiada o tym. I to mi się spodobał ten fragment. Proszę Państwa, w jedynym przypadku tylko odpowiadają ci, którzy nie zawinili. A mianowicie kiedy? A wtedy, kiedy jest napisane na klatce schodowej: za wyrządzone szkody przez dzieci odpowiadają rodzice. I to jest jedyna sytuacja, kiedy ktoś odpowiada za kogoś, nie popełniwszy tych błędów. Dlatego więc nie czuję i nie sądzę, żeby cały Kościół odpowiadał za to, że księża narozrabiają. Bo Kościół to jest zupełnie co innego, a księża to jest zupełnie co innego. I to jest cytat pana Cezarego Pazury. Proszę Państwa, a słownie można się czasami przepychać i wychodzą z tego dziwne rzeczy. Mówi mężczyzna, znaczy mąż do swojej żony: kochanie, pójdziesz ze mną na siłownię? <laughs> Żona odpowiada: przepraszam, uważasz, że jestem gruba? Mąż odpowiada: no dobra, jak nie, to nie chcesz, to nie. O, i sądzisz, że do tego jestem leniwa. Ale kochanie, uspokój się. Aha, masz mnie za histeryczkę. Ale kochanie, wiesz, że nie o to chodzi. Aha, to twierdzisz, że nie potrafię i przeinaczam prawdę. No nie, no kochanie, po prostu jeżeli nie musisz ze mną nigdzie iść, to nie iść. Aha, i dlatego ci tak zależy, żeby iść samemu? No powiedz, dlaczego ty w ogóle chcesz chodzić sam? No i tak, proszę Państwa, można właśnie słownie się przepychać. Proszę Państwa, no już kolejna rocznica, bo czas leci niestety, a może stety, jak to było. Czas ucieka, wieczność czeka. Mieliśmy kolejną już rocznicę wybuchu Powstania Warszawskiego. Proszę Państwa, to niesamowite, to wspaniałe, kiedy cała Warszawa się zatrzymała, kiedy tyle flag było, wzruszenie, kiedy śpiewali.
To jest niesamowite, proszę Państwa. I nie chcę tutaj rozchodzić się, czy rozwodzić, przepraszam się, kto co trzymał, kto gdzie do przodu szedł, kto do tyłu. To jest patriotyzm. I wszyscy na swój sposób chcą uczcić tych, którzy oddali życie w Warszawie. Proszę Państwa, ale jest jeszcze jedna przykra sprawa i o niej trzeba by powiedzieć, bo się o niej nie mówi. 2 lata temu jeszcze, bo niestety ta osoba już odeszła na wieczną wartę, znałem starszego już pana, bardzo starszego pana, który był powstańcem warszawskim. Jak tylko mogłem, przychodziłem do niego i rozmawiałem z nim. To była kopalnia wiedzy, jakże inteligentny, jakże mądry człowiek. I to on po raz pierwszy mi powiedział, co zrobiono z nimi. Nie rozumiałem. Wydawało mi się, że czasy komunistyczne wzięły ich i upodliły trochę, aresztowania, prześladowania. Oczywiście mówił, że tak było. Ale potem dodał ze smutkiem, że w latach 70., 80. byli jednak uhonorowani przez społeczeństwo. Spotykał się z ludźmi, wszyscy im dziękowali. Dzisiaj takiego ataku na powstanie warszawskie czy na powstańców warszawskich nie widział nawet za czasów komuny tej takiej najgorętszej komuny za czasów, prawda, stalinowskich. Oczywiście tam mówiono, służyłeś temu i temu, byłeś taki i taki i do paki. I to wszystko. Dzisiaj każdy mówi, no może nie każdy, ale wielu nas oczernia. Zniszczyliśmy miasto, byliśmy bandytami, jak mogliśmy, wszystkich trzeba pod sąd. I to jest racja, proszę Państwa. Jest taki facet, co napisał książkę Obłęd 44. Dla mnie to ten facet jest w obłędzie w ogóle. To w ogóle jest obłędny facet. Ale tak, powiem prawdę, ja próbowałem tą książkę przeczytać. Facetowi się coś wzięło, w głowę zrobiło. I wiele tych różnych książek i pism, które wydano, gdzie oczernia się powstańców i mówi, że zmarnowali miasto, jest dla mnie czymś strasznym. Proszę Państwa, nikt z tych ludzi, no ani ja oczywiście, nie żył w tych czasach. I nikt nie wie, jakby się zachował. Ale do osądzania są wszyscy. Proszę Państwa, Jest jakiś jeden facet na internecie, on se biega, lata, opowiada. Jakże gorzko mówi o Powstaniu Warszawskim, że wszyscy byli bandytami, że specjalnie zniszczyli miasto, że chcieli zniszczyć miasto. Jeden w komentarzu posunął się jeszcze dalej. Po co tych wszystkich po powstaniu pseudo, pisze, żołnierzy Niemcy wzięli do obozu? Ja bym ich od razu zagazował. Przynajmniej mielibyśmy z głowy tych bandytów. Proszę Państwa, koszmar straszny. Ja już dalej nie powiem, co się dzieje. Myśmy zrobili gorszą rzecz niż za czasów stalinowskich. Bo tamto ich aresztowano, wmawiano im różne rzeczy i koniec. A tutaj jakiś historyk obłędny dla mnie, bo dla mnie obłędny, wypowiada się, jak to powstańcy zniszczyli Warszawę. Kto im na to pozwolił? Proszę Państwa, i ten człowiek, który już odszedł na wieczną wartę, ostatkiem sił obejrzał film, który został nakręcony, Warszawa 44, czy Miasto 44. Jest to nakręcony film o Powstaniu Warszawskim, fabularny, tak głośno zrobiony. Wydano na to kilka, a ileż tam tysięcy, ileż tam setek tysięcy wydano na ten film. Obejrzał i kiedy z nim już rozmawiałem, w bardzo był już trudnym stanie, powiedział: nie wiedziałem. Całe życie chciałem, żeby jakiś film powstał. Kiedy już będziemy wolni, będziemy mogli zrobić film. I wie pan co, panie Marku? Nie wiedziałem, że doczekam się takiego czasu, że takie gówno nakręcą. Bo to jest, proszę pana, gówno. I jak pan spojrzy na filmy zrobione za komuny, Kanał, Kolumbowie, to pan się zastanowi i pan pomyśli. I ja sobie przypominam, proszę państwa, książki, które czytałem o Powstaniu Warszawskim. Przemarsz przez piekło, Rapsodia Żoliborska. Miałem wtedy 14 lat. Tędy przeszła śmierć. To są kanony. Ktoś, kto tego nie czytał, nie powinien w ogóle głosu zabierać i pisać książek jakiś obłęd 44. Facet, ty masz sam obłęd 44. Dziękuję, tyle w temacie. Proszę Państwa, no i znowu się rozgadałem, czas znowu tu nam ucieka, jeszcze tyle chciałem powiedzieć. Otóż była pewna pani u mnie, kobieta z Kutna, gdzie próbowała i bardzo ładnie nawiązaliśmy kontakt ze zmarłym synem.
Proszę Państwa, syn zmarł w szpitalu i nie byłoby nic z tym dziwnego w Danii. Niestety, proszę Państwa, tragiczna sprawa. Syn, będąc w ciężkim stanie w tym szpitalu, wyszedł z pokoju, w którym był, zagubił się w szpitalu, a na koniec wpadł do jakiegoś dołu, gdzie były roboty i tam zginął. Szpital nie ponosi odpowiedzialności. Walka się rozpoczęła o to, żeby jednak, no, jak to jest możliwe, tak? Rzeczy, jakie opowiadał przeze mnie, były tak twarde, tak mocne. Ja o niczym nie wiedziałem, nic nie mogłem wiedzieć i proszę. Proszę Państwa, jest takich jeszcze tak na szybko sytuacji śmiesznych, dziwnych. Każdy przepowiada, każdy widzi, co się będzie działo, już tu kolejne lecą teksty. No i jest taki kawał, oczywiście to jest trochę starszy kawał, no na szczęście czy na nieszczęście nie sprawdził się, tak? Przychodzi Putin do wróżki i pyta, co jego i Rosję czeka w 2015 roku. A wróżka na to, że będzie wojna z Polską. Oj, nudy, nudy, odpowiada Putin. To ty mi więc lepiej powiedz, po ile będzie w grudniu euro w Moskwie. A po 5 złotych, odpowiada wróżka. Proszę Państwa, i jeszcze a propos ziemniaka Sasa. No jest jakiś przełom. Dostaliśmy pismo z komendy, w którym nas informują, że będą sprawdzali miejsca georadarem. Ale myśleliśmy, że georadarem. Natomiast nie, oni będą sprawdzali magnetometrem. To też jest takie urządzenie trochę inne, ale też może być pomocne. I tu, proszę Państwa, przeczytam pismo, które dostaliśmy jako stowarzyszenie. Skrócę to pismo, ponieważ no, tu jest wiele takich rzeczy, które nie muszę czytać. W odpowiedzi na pismo nasze, i tu są podane daty i tak dalej, informujemy, że kości ujawnione na terenie Młodzieżowego Ośrodka Wychowawczego w Rewalu zabezpieczone zostały do dyspozycji Prokuratury Rejonowej w Gryficach w sprawie ujawnienia nieustalonego rodzaju kości. Prokuratura Rejonowa w Gryficach w dniu 11 lipca 2019 roku wszczęła śledztwo zarejestrowane pod sygnaturą i tak dalej. Do tego dnia prokurator prowadzi działania. <laughs> Proszę Państwa, do tej pory jeszcze nie wiedzą, jakie to kości. Prokurator rejonowy w Gliwicach powołał Zakład Medycyny Sądowej Pomorskiego Uniwersytetu Medycznego w Szczecinie w celu ustalenia pochodzenia ujawnionych kości. Do tej pory. No ale tak. Informuję jednocześnie, że Komenda Powiatowa Policji w Gryficach nadal prowadzi czynności w sprawie zaginięcia Andrzeja Ziemniaka. Obecnie prowadzone są ustalenia w zakresie przeprowadzenia badań gruntu na terenie Młodzieżowego Ośrodka w Rewalu przy użyciu magnetometru, będącego w dyspozycji Komendy Głównej Policji. Szczegóły dotyczące wykonania tych prac uzgodnione zostaną w sierpniu bieżącego roku. W trakcie badań tym urządzeniem uwzględnione zostaną miejsca wskazane na mapie przez stowarzyszenie. No i tyle tam w piśmie, tam jeszcze się inni podpisali. No coś ruszyło, coś się dzieje. Do tej pory jeszcze nie wiadomo jakie kości, a więc No właśnie. Ale my jako stowarzyszenie skontaktowaliśmy się z firmą, która prowadzi działania georadarem, z profesjonalnej firmy oraz pomocy biegłego <clears throat> w sprawie analizy terenu w Rewalu. Koszt wstępny tego to jest 6000 złotych i myślę, że uda nam się to zebrać. No plus dodatkowe sprawy jak wynajęcie koparki oraz ludzi. Jeśli policja nic nie wykryje magnetometrem, to my będziemy prosić kochanych darczyńców o pomoc, żebyśmy mogli zebrać te pieniądze i cały ten ośrodek sprawdzić, przekopać i wreszcie powiedzieć tak lub nie. Proszę Państwa, wszystkim serdecznie życzę miłego wypoczynku. Mamy lato w pełni. No jest takie, jakie jest, ale na wesoło. Jak to idzie kobieta z mężczyzną i pada deszcz. I ona taka skulona mówi: Marian, no przestań mi mówić, że to dobrze robi na ziemniaki. Proszę Państwa, wszystkiego dobrego na nadchodzący czas. Proszę, podbijajcie, lajkujcie, dzwoneczki, wszystko dajcie, subskrypcje, proszę, abyśmy się rozwijali, szli do przodu. Wszystkim serdecznie dziękujemy za wpłaty, za pomoc i za te dobre, ciepłe maile, i za te takie pokręcone, i za te pouczające, bo ja pouczam Pana. Dziękuję, przyjąłem. Proszę zadzwonić do kogoś innego. Wszystkiego dobrego jeszcze raz. Dziękuję.